Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Z takim problemem jak przegrzewanie się silnika właściciele samochodów spotykają się dość często. Zjawisko to jest poważne i nie należy pozostawiać go bez uwagi. Jak stwierdzić, że samochód ma przegrzany silnik? Aby uzyskać odpowiedź na to pytanie, należy dokładnie przeanalizować pracę silnika. Przegrzanie silnika ma oczywiste objawy. Zaleca się jak najszybsze ich zdiagnozowanie. Oznaki przegrzania silnika nie są trudne do rozpoznania. Najważniejszym z nich jest znaczny wzrost temperatury płynu chłodzącego. Osiąga ona lub przekracza wartość sto dwadzieścia stopni. Zmienia się również dźwięk silnika. Staje się on dźwięczny. Istnieje również wiele innych objawów przegrzania silnika: pojawienie się pęknięć i deformacji na cylindrze, obecność ciemnych plam w płynie chłodzącym. Ważne jest, aby wiedzieć, jakie działania powinien podjąć właściciel samochodu. Jeśli mocno przegrzał silnik, co zrobić, aby zminimalizować ryzyko poważniejszych awarii? Jeśli kierowca przegrzał silnik samochodu, konsekwencje mogą być poważne. Ważne jest, aby szybko podjąć działania, aby silnik się nie zepsuł. Jeśli właściciel samochodu znalazł się w takiej sytuacji, należy przerwać jazdę autostradą, włączając ogrzewanie salonu na dużą moc. Następnie należy otworzyć maskę i pozwolić silnikowi nieco ostygnąć. Uwaga! Niebezpieczeństwo jest możliwe. Kierowca mocno przegrzał silnik. Co robić? Najważniejsze jest przestrzeganie środków ostrożności. Nie jest konieczne wlewanie zimnej wody do silnika, ponieważ może to doprowadzić do pojawienia się mikropęknięć na bloku cylindrów. Stanie się tak z powodu ostrej różnicy temperatur. Gdy jednostka napędowa nieco ostygnie, należy odczekać około dwadzieścia minut i rozpocząć odkręcanie zaworów układu chłodzenia chłodnicy. Należy zachować ostrożność, ponieważ chłodnica może być wypełniona gorącą parą. W przypadku gorącej pary połączenia chłodnicy staną się sztywne. Zaleca się założenie koszuli z długimi rękawami i dopiero wtedy przekręcenie zaworu. Odbywa się to poprzez wywieranie lekkiego nacisku. Gdy gorąca woda zniknie, do układu można wlać płyn chłodzący. Po wykonaniu tej operacji można jechać do miejsca docelowego. Jeśli w trakcie jazdy strzałka czujnika ponownie pokaże czerwony znak, konieczne będzie wykonanie prostych czynności czyszczących. Sytuacja ta może wskazywać, że kratki chłodnicy są zatkane. Po oczyszczeniu chłodnicy z brudu można kontynuować jazdę. Kratka chłodnicy jest najczęściej narażona na zanieczyszczenia. Przylegają do niej komary, kurz itp. Kratkę można umyć na myjni samochodowej. Aby wykluczyć taki problem jak przegrzewanie się silnika, warto od czasu do czasu przeprowadzić zabieg odkamieniania. Jest to skuteczna ochrona silnika samochodu przed przegrzaniem. Kamień usuwa się za pomocą specjalnych środków, które można zakupić w sklepie. Przegrzanie silnika samochodowego może prowadzić do poważnych problemów. Mogą one pociągać za sobą straty materialne. Ważne jest posiadanie informacji na temat tego, jak szybko zidentyfikować przegrzany silnik. Oczywiście lepiej jest unikać tego problemu. Jeśli jednak dojdzie do awarii, niezwykle ważne jest, aby zrozumieć, dlaczego silnik nagrzewa się w samochodzie, znaleźć awarie i sposoby ich wyeliminowania. W końcu konsekwencje przegrzania silnika mogą wiązać się z poważnymi wydatkami materialnymi. Główne przyczyny nagrzewania się silnika. Dlaczego silnik samochodu się przegrzewa? Przyczyny przegrzania silnika wymagają profesjonalnego podejścia. Przyczyn nagrzewania się silnika może być wiele. Są one następujące. Termostat w samochodzie jest uszkodzony, czujnik pokazuje, że silnik samochodu się nagrzewa. Urządzenie to ze względu na duże nagromadzenie brudu może się zacinać. Ponadto mogą pojawić się osady, które prowadzą do zmniejszenia przewodzenia ciepła. Brak wystarczającej ilości płynu w układzie chłodzenia. Jest to najpopularniejsza przyczyna prowadząca do takiego problemu jak przegrzewanie się jednostki napędowej. Ważne jest, aby znaleźć wyciek lub przyczynę zmniejszonej ilości płynu. Przepływ powietrza jest niewielki, niewystarczający do prawidłowego chłodzenia chłodnicy. Pasek łączący z napędem wentylatora jest luźny. Niewielki przepływ powietrza może wystąpić, gdy wentylator jest zabrudzony. Należy go wyczyścić, a problem zniknie. Problemy z działaniem układu zapłonowego. Jakie jest zagrożenie? Nadmierny zapłon mieszanki paliwowej powoduje wzrost temperatury spalin. Prowadzi to do przegrzania głowicy. Ze względu na dużą ilość oparów, płyn nie rozprzestrzenia się swobodnie w układzie. Awaria zaworu wydechowego silnika samochodowego. Często występuje taki problem jak wypalenie zaworu. Świecące gazy przyczyniają się do wrzenia płynu. Tworzy się korek parowy, z powodu którego ciecz nie porusza się swobodnie w układzie. Kanały są zatkane. W kanałach mogą gromadzić się osady. Z tego powodu średnica kanałów staje się mała. Niewystarczająca ilość ciepła jest odprowadzana. Na powierzchni komory spalania znajduje się sadza, która działa jak przeszkoda izolująca ciepło. Pompa przestała działać prawidłowo. Jest ona odpowiedzialna za dostarczanie płynu do systemu. Pompa musi zostać naprawiona, a problem wyeliminowany. Czym grozi przegrzanie silnika? Powodów, dla których silnik może się nagrzewać, jest wiele. Aby samochód działał prawidłowo, zaleca się zapobieganie przegrzaniu silnika, przeprowadzając jego konserwację, chroniąc go w ten sposób przed poważniejszymi awariami. Dlaczego silnik w samochodzie się przegrzewa? Czasami przyczyna przegrzania silnika może być błaha. Czy silnik rozgrzewa się na wysokich obrotach? Co zrobić, jeśli silnik samochodu przegrzewa się latem? Jeśli silnik pracuje nieprzerwanie w zwiększonym trybie, w upale, to ryzyko przegrzania jest duże. Taka sytuacja może również wystąpić, gdy samochód z dużym obciążeniem jedzie pod górę. Podczas jazdy pod górę prędkość jest niska, a przedmuch silnika jest niewielki, szybciej się nagrzewa. Poniżej opisano główne środki, które pomogą wyeliminować ten problem. Co zrobić, gdy silnik nagrzewa się powoli? Często zdarzają się sytuacje związane z powolnym nagrzewaniem się silnika. Taki problem występuje głównie w okresie zimowym. Dlaczego silnik długo się nagrzewa? W niskich temperaturach silnik rozgrzewa się powoli z następujących powodów. Silnik samochodu jest bardzo słabo izolowany i szybko zamarza. Obecność korków powietrznych w procesie pracy silnika. Problemy z działaniem termostatu. Po pierwsze, należy sprawdzić działanie termostatu. Termostat elastycznie reaguje na zmiany temperatury. Termostat pomaga ograniczyć cyrkulację płynu niezamarzającego. Gdy różnica temperatur między otoczeniem a silnikiem rośnie, dopływ płynu chłodzącego z chłodnicy do silnika jest otwierany. W rezultacie granica temperatury silnika jest utrzymywana, a wnętrze jest ogrzewane. Konieczne jest sprawdzenie, czy termostat działa prawidłowo. Aby to zrobić, nie trzeba go demontować. Jego ponowna instalacja nie jest trudna. Kontrolę przeprowadza się po włączeniu silnika. Termostat można sprawdzić po rozgrzaniu silnika, po pięciu minutach. Przewód wychodzący z chłodnicy i prowadzący do silnika powinien być zimny. Jeśli jest gorąca, należy sprawdzić termostat. Jak usunąć blokadę powietrzną? Czy silnik mocno się nagrzewa? Konieczne jest przeprowadzenie procedury usunięcia blokady powietrznej. Jak każdy wie, powietrze lubi gromadzić się w najwyższym punkcie. W samochodzie wierzchołkiem jest zespół przepustnicy. Z niego i konieczne będzie usunięcie wtyczki. Aby to zrobić, należy odkręcić pokrywę w silniku i zdjąć plastikowy ekran. Następnie należy wyciągnąć dowolną z rur zespołu. Są tylko dwie. Następnie należy otworzyć zbiornik wyrównawczy z płynem chłodzącym i przykryć go czymś, aby chronić go przed brudem. Następnie konieczne będzie dmuchnięcie w beczkę, aby płyn niezamarzający zaczął wypływać. Rura jest szybko instalowana z powrotem, a zacisk jest dobrze dokręcony. Czy kanał chłodzący jest często zatkany? Sprawdź cały system.
Mogą występować nieszczelności. Bezpiecznie zaizoluj silnik. Jeśli silnik zamarza zimą, oznacza to, że nie jest to odpowiednio zaizolowane. Wykonując wysokiej jakości izolację, można uchronić się przed ciągłym porannym ogrzewaniem samochodu. Izolację termiczną umieszcza się między kratką a chłodnicą. Jakie materiały są odpowiednie? Możesz wziąć karton, materiały izolacyjne zakupione w sklepie. Jeśli silnik przegrzewa się lub nie nagrzewa się, należy skontaktować się ze specjalistami, a problemy zostaną wyeliminowane. Kiedy silnik samochodu się nagrzewa, przyczyny mogą być poważne. W porę zidentyfikowana przyczyna znacznie wydłuży żywotność samochodu.